No jest. Ej, kogo mam wybrać?
No właśnie, to jest dobre pytanie. Nie mam zielonego pojęcia.
Jakie są imba postacie? Wszystko wygląda jak zrzynka z Warcrafta trzy.
Być może...
Jest taki syf.
Cześć, i tak przegramy.
Na, do, na dole wam zasugerowałem jednego z...
Jest, hej Sinbad.
Gdzie? Sugeruj. Aha. Ricky. A czemu Ricky?
Sinbad, jesteś dobry w to?
Ten seconds remaining.
Nie, gdzie tam? W C S nie dobry.
Jest kryształowa dziewica. Mi się wydaje, że jest spoko. Bo to jest jakiegoś czarodzieja sobie
Ja wojnę przegrywam.
Five seconds remaining.
wezmę.
Ja wezmę jakiegoś orka czy coś takiego. Gdzieś tu był.
Nie wiem, wybrałem, że już kończy czas.
Dobra, chyba nie zdążyłem.
Aha, myślałem, że to jest ta, co jeździ na tygrysie. A to nie jest ta, co jeździ na tygrysie. Co ja wziąłem?
Nadal możecie wybrać.
Prepare for battle.
Jeszcze mogę wybrać, tak?
Nie wiem, próbuję wybrać, ale... A, wybrałem. Jej.
Ej, wygramy czy nie? To jest ważne.
Tylko itemy kupcie.
Oczywiście, że nie wygramy.
Boże.
Ice is nice.
Czemu to są takie lagi? Jakie itemy?
Faster.
<laughs>
Jak otworzysz sklepik, po lewej stronie masz sugerowane.
Nie no, ja, ja rozumiem, że tu się itemy jak się kupuje, ale jakie?
Ej, to my jesteśmy źli?
Tak.
Jezus.
Wybuch niszczyciel mrozu, niszczycielskiego mrozu, Frostbite.
To będzie tragedia.
Zamyka wrogą jednostkę w lodowej powłoce.
Moskit, po lewej stronie w sklepie masz przedmioty startowe. Kup te, które są tam zasugerowane.
Mhm.
A wiecie co, ja nie chcę iść na środek.
Thirty seconds to battle.
Ej, co kupić na, na początek? Tango, coś, coś mówi, że tango jest dobre. Konsumuje się drzewo.
Nie wiem, coś nakupowałem, ale nie wiem co.
Kupiłem sobie zwierzątko. Ej, to jak idziemy, jak gramy?
Let's go.
Ja pójdę na środek, bo widzę, Sinbad nie chce.
The battle begins.
No nie, nie, nie.
I move. It's all fun and games until someone's
Ej,
Źle się sam czuję.
frozen solid.
Bądź nie pomnij, nie zapomnij wziąć umiejętności jakiejś.
jeszcze raz, jak się, kto jest ten, kto jest ten, kim jest ten piąty? Chodź, Moskit, puszujemy mida, chodź, chodź, chodź.
Forward.
Chodź, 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 chodź.
To chodź do mnie tutaj.
Co masz za, co ty masz za krowę, Moskit, w ogóle pierwszy.
Nie wiem, ty się ciesz, że duży, przynajmniej ochroni cię.
On.
Ja będę ci, ja będę, będę ci czarował jakoś tą laską. Prowadź, ja teraz sobie mogę spokojnie. Fajna jest ta gra, bo jeśli kliknie, żeby chodziła za kimś, to ja mogę sobie teraz na przykład... Mogę sobie siedzieć, mogę patrzeć, co się dzieje. Proszę iść, puszuj mida, Moskit.
Jedzie pociąg z daleka.
To jest Moskit.
Pomóżcie mi na tym midzie.
Ktoś tam mówi, że na mida we dwóch to jest mało?
Oj, idziemy, idziemy, no.
Nie, bo ty, Moskit, dobrze grasz, bo tu idą teraz te... Jak się, jak się nazywają te tutaj takie ludziki, co biegają? Okej,
Za mną podążasz, to chyba dobrze gram, nie?
okay, jest ten, zabijmy go, zabij go, zabij.
I'll not argue.
Ja idę na górę.
Pamiętaj, by last hitować, Moskit.
Down.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Odezwał się specjalista.
Agreed.
Boże, chciałem swojego zabić.
No coś mi nie wychodzi teraz hitowanie, ale teraz mi siądzie.
The Ice Wolves bite.
Boże.
O, czterdzieści osiem złotka. Uhu!
Kup coś fajnego, Moskit. Czemu, czemu ty zabijasz tych ludzików mi tak
Mój, zostaw go.
Swiftly.
strasznie?
No był mój. O.
Ej, wygrywamy w ogóle ten. Zbijmy tego bohatera tutaj, tego...
Potrzebuję kogoś na tą lewo.
Attack!
Nie wiem, co ja zrobiłem, jakąś umiejętność włączyłem.
I feel colder already.
<laughs> Jakąś umiejętność włączyłem.
Here I come.
E, chyba muszę...
Ty, Ukar kogoś tam zabił. Ej, strasznie fajna gra, podoba mi się.
Ukar szalejesz.
Takie Diablo, takie coś.
Into the breach.
Co tam z tobą, Moskit? Masz regenerację many powiększoną dzięki mnie.
Super.
Ej, w ogóle tam co, Francja działa? Potem u mnie, u mnie Francja nie działa. Boże, będę musiał znowu zestartować.
Swift as the wolves of Icewrack.
Chyba niedobrze zrobiłem, że teraz właśnie zamiast minionów poszedłem. To
Yes.
Mosk Moskit, wracaj, Moskit back, Moskit!
mógł być zły pomysł. O!
Jezu, jaki... Ech. Jak przez ciebie przegramy, Moskit, to będzie straszna porażka wszystkiego.
It's not time yet.
Po prostu dostaniesz unsuba i tyle. Nie mogę to patrzeć.
To battle.
Jakoś przeżyję. Powiem ci tak szczerze.
Your bottom tower is under attack.
Mam dużo pieniądza.
I thought as much.
Trzeba go jakoś wydać.
Ile masz pieniędzy, Moskit?
Całe trzysta dziewięć złota.
To to jest nic.
Here I come.
Wiem o tym.
Zaraz, ja zrobię szybki restart. Tam powiedzcie, jak będzie czarno.
Jeszcze nie było?